Cześć dziewczyny, cześć chłopaki. No nie byłoby świąt na tym kanale bez moich śledzi. Zapraszam Was serdecznie do dwóch rodzajów śledzia. Będziemy sobie razem celebrować te święta w kuchni przy śledziku. Zapraszam. Mam nadzieję, że po moim odcinku o zorganizowanej kuchni i o sprzątaniu, to właśnie sobie włączacie teraz film z moimi śledziami, muzyczkę, dobra herbatka i takie bardzo przyjemne sobie zrobimy przygotowanie pysznych śledzi na święta. Więc jeszcze raz Was ściskam już świątecznie, już mamy taki swój nastrój. I chcę Wam powiedzieć, że zrobiłam kiedyś śledzie na kanale, które uwielbialiście z daktylami. Dzisiaj Wam pokażę takie dwa śledzie, które są trochę połączeniem wszystkiego, ale żebyśmy coś sobie w życiu zmienili, to niech to będą śledzie na święta. Więc zrobię Wam coś w tym stylu, ale troszeczkę inaczej. Zrobię Wam dwa rodzaje śledzia i pewnie ze mną będziecie te śledzie robić. I teraz jaki śledź, taki jaki lubicie. Jeżeli lubicie matiasy solone, to moczycie je wcześniej w wodzie. Takie jakie śledzie lubicie, takie sobie kroimy. Zanim przystąpicie do siedzenia ze mną właśnie w kuchni i robienia fajnego śledzi, ugotujcie sobie tak ziemniaków tyle, ile potrzebujecie. Nie wiem, ze 3 duże ziemniaki ugotowane, no i ze 3 jajka na twardo, z takich rzeczy, które trzeba wcześniej przygotować. Pierwszego śledzia, jakiego zrobimy, to zrobimy takiego śledzia bardziej wytrawnego i to będzie taki bardzo klasyczny śledź, do którego będziemy potrzebować po prostu śmietankę. Zrobimy dobry sos taki chrzanowo-śmietanowo-musztardowy, ale musztarda miodowa. Jabłko, cebula, ziemniak, dobry ogórek konserwowy i koperek. Więc to jest taki pierwszy śledź, który jest pyszny, który będzie smakował wszystkim, którzy lubią takie wytrawne połączenia. Maron oczywiście już jest u Was na święta w domu, sprawdza, co robicie. No właśnie, chciałam Was zapytać przy okazji, jakiego śledzia u Was się robi w domu? Bo u mnie takiego tradycyjnego robiła babcia i robiła go z tak zwanym mleczem ze środka tego śledzia. Ona te śledzie namaczała, z tego mlecza robiła i ze śmietany, i z cebuli taką wytrawny sos i oczywiście robiła to z gorącymi ziemniakami. Ja jako dziecko uwielbiałam takie rzeczy i tego śledzia, więc ten śledź jest troszeczkę takim małym ukłonem, no nie takim jak babcia robiła, bo to zupełnie inna szkoła, ale czymś takim powiedzmy w stronę klasyków. Drugi śledź będzie troszeczkę bardziej zwariowany, ale to zaraz Wam opowiem. I kroimy sobie. I teraz tak, tego śledzia kroicie tak, jak lubicie. Ja dzisiaj go dosyć delikatnie pokroiłam i wszystko raczej pokroję do tego śledzia w drobniejszą kosteczkę.
Bo taką mam aktualnie fantazję. Jakby to młodzież powiedziała, taki mam vibe dzisiaj na drobniejsze krojenie. Dobrze, ziemniak jest, ale nie za drobno, bo jednak musimy go czuć. I co? Ogórek. I teraz właśnie przy okazji ogórka to ja sobie przypomniałam, że ja Wam obiecałam ogórki takie po kopenhasku. I nie zrobiłam na kanale tych ogórków, ale jak widzicie, zrobię. Co się odwlecze, to nie ucieszę. Zrobię Wam. W przyszłym sezonie ogórkowym. Więc teraz tak, pokroję kilka takich moich ogórków. One są w takiej zalewie z chili trochę, z kurkumą, ale niedużo tej kurkumy. No takie są słodkawe, to jest jedyny element, powiedzmy, słodkawy w tym przepisie, oprócz musztardy. I też te ogórki sobie pokroję drobniutko. Jeżeli takich ogórków nie macie, spokojnie użyjcie kiszonych, będą super. Ewentualnie jak lubicie konserwowe, możecie użyć konserwowych. Napiszcie mi jeszcze, kochani, bo to tak święta to jest taki wyjątkowy czas, bez jakich potraw świątecznych nie wyobrażacie sobie właśnie świąt Bożego Narodzenia. Będę chętnie poczytam, co się tam u Was fajnego je. Na przykład w Poznaniu wiem, że się je makówki takie z makiem, takie jakby ciasteczki, takie jakby paluszki z makiem. U mnie na przykład w domu na Mazowszu jadło się ręcznie robione kluski, tak jak do rosołu, z makiem, z miodem, z orzechami. To było takie niby danie, ale nie było to deser. Pyszne to było. Teraz pokroję z Wami jabłko. No więc napiszcie mi, co tam u Was takiego się robiło w święta. Z tych takich dań klasycznych. I właśnie też jestem ciekawa, a propos, co nowego wjechało, że tak powiem, na te Wasze stoły. Czy są takie dania, które teoretycznie nie pasują do polskich świąt, ale Wy je robicie, bo je lubicie. Ja na przykład nie wyobrażam sobie świąt bez owoców morza. I zawsze mam krewetki jakieś takie inne. Uwielbiam ostrygi. Wiem, że mało lubi osób ostrygi, ale ja kocham ostrygi i uwielbiam, żebym w święta miała kilka ostryg. Także u mnie z takich dań innych to jest to i jeszcze robię na przykład ceviche albo tatara z surowej ryby. Ale to robię typowo w Wigilię, bo to trzeba zjeść od razu. Więc u mnie są takie nowości. Także powiedzcie, co u Was. Czy jest coś takiego, co weszło w skład świątecznego menu, a w tradycyjnym domu tego nie było. Teraz pokroję troszeczkę zwykłej cebuli białej, bo mamy jabłko, ziemniaka, ogórek, więc troszeczkę cebuli do tego śledzia i do tej śmietanki być musi.
I teraz ja sobie, słuchajcie, robię tak, że do tego pojemnika, w którym będę wszystko mieszała, przygotowuję teraz sos. No i ten sos jest rzeczą bardzo prostą. Trochę to robimy na oko. U mnie prawdziwa śmietana. Czy możecie jogurt? Oczywiście możecie. Ja jogurtu używam cały rok i święta są takim momentem, kiedy troszkę trzeba odstąpić tym rygorom dietetycznym i zrobić sobie przyjemność. Dla mnie to jest właśnie taka śmietanka prawdziwa wiejska. Więc tu mam śmietanę. Tu sobie dodam troszeczkę chrzanu. Ja chrzan w połączeniu troszeczkę, ja kocham chrzan. Chrzan, musicie wiedzieć, że jest cudownym antyoksydantem. Fantastycznie działa na nasze zdrowie, fantastycznie odmładza. Kiedyś Wam robiłam na kanale taką miksturę z chrzanem, tylko nie pamiętam, czy na starym kanale? Chyba na starym kanale. Muszę ją powtórzyć, tą miksturę z chrzanem. I trochę musztardy miodowej. Przepyszna, to jest prezent, który dostałam właśnie. I jest słodka, więc ona cudownie złagodzi ten chrzan, a jeszcze się połączy fantastycznie ze śmietaną. Więc zobaczcie, ja sobie to tu mieszam. Mam słone śledzie, więc nie dosalam tego absolutnie. Jedyne co, to dodam trochę pieprzu, grubo mielonego, tak żeby trochę chrupało. Pokroję koperek. I pierwszego śledzia, zobaczcie, zrobiłam to na żywo. Tyle, ile go robiłam. Kluczem jest oczywiście mieć przygotowane ziemniaki i jajko. Do tego przepisu akurat ziemniaki. No i ile ja go robiłam? 10 minut. Co prawda małą porcję, 8 podpowiadają mi tak. Marta tu stoi za kamerą, mówi 8 minut. No to słuchajcie, 8 minut, no ale przyznajmy, że to jest mała porcja. I teraz sobie wszystko przerzucę do tego. I wędruje śledź, ziemniak, ogórek, jabłko i cebula. Klasyczny, pyszny śledź, ale ważne jest, żeby jabłko było, u mnie szara reneta dosyć kwaśne. Ważne, żeby ogórki były bardzo dobre. No i oczywiście ten balans słodyczy z kwaśną śmietaną. Diabeł tkwi w szczegółach. Ja sobie to wymieszam, zafoliuję i włożę do lodówki.
Dobra, pierwszy śledź zrobiony. Teraz drugi śledź. Drugi śledź, tak jak Wam mówiłam, będzie troszeczkę bardziej fantazyjny. Musicie przygotować sobie do tego śledzia właśnie ugotowane jajka na twardo i zalać rodzynki gorącą wodą. Ja miałam właśnie takie, które trzeba zalać, bo były bardzo suche. Jeżeli wolicie daktyle z poprzednich lat, możecie dodać daktyle oczywiście. Jeżeli macie problemy z insulinoodpornością, z cukrzycą, to zamiast daktyli i rodzynek, które są wysoko bardzo glikemiczne, dodajecie ziarna granatu, pestki granatu. I w tych pestkach granatu, granat owoc miłości jest całe po prostu, w tych pestkach granatu jest całe bogactwo polifenoli, które również działają prozdrowotnie, które nas odmładzają, więc warto je stosować. Dobra, zaczniemy od tego znowu, że pokroję już sobie śledzia. Także widzicie, jak sobie tak szybciutko, fajnie razem tego śledzika robimy. I co Wam chcę powiedzieć jeszcze a propos świąt? Właśnie miałam Was o coś zapytać. A, no chciałam zapytać, kto jest, u kogo się je grzybową, a u kogo się je czerwony barszcz? Chyba że się w ogóle je jeszcze coś innego u Was, bo u mnie na przykład jadło się, nie popijało, bo u niektórych się popijało tym suszem, tym kompotem dania. U mnie jadło się ten susz, znaczy ten kompot z tymi kluseczkami z klusek z makiem. U mnie w domu tak było. Więc teraz mam pokrojonego śledzia, a u Was napiszcie, co się zje za zupkę. Teraz pokroję, kochani. A, wrzuciłam tu tego śledzia. Dobra, sos wymieszam w miseczce. Teraz pokroję jajko na twardo. Pamiętajcie, jajka kupujemy zerówki. Nieważne, czy robimy ciasto, czy gotujemy. Ważne, żeby było zdrowo. I wspieramy hodowle, które są przyjazne zwierzętom. Dobrze, kroimy sobie jajko. Przesypujemy do śledzia. Teraz cieniuteńko kroimy. Mówi się, że powinno się używać białą część pora. Ja uwielbiam zieloną część pora, więc, znaczy zieloną. No ja lubię tą część, która już jest za tą białą, żeby trochę zielonego było. I ja tego pora właśnie wkroję cieniutko. Uwielbiam połączenie jajka, pora i majonezu. To jest w ogóle dla mnie coś pysznego. Pewnie tak jak dla Włocha, nie wiem, makaron i oliwa i chili. No to dla mnie to jest takie połączenie, więc ja to kocham. Por również bardzo zdrowy. Jak macie sezon przeziębień, to zróbcie sobie rosół. Klasyczny rosół, tak jak gotujecie, tylko do tego rosołu dajcie maksymalnie dużo pora. Zobaczycie, jak on pięknie odkazi Was. Dobrze, por posiekamy jeszcze na mniejsze kawałeczki. Tak.
Ja kocham, więc u mnie może być taki większy, że tak powiem, kawałek tego pora. Mi nie przeszkadza, ale zróbcie tak, jak jecie. Koniecznie jabłko jeszcze raz. Jabłko nada takiej właśnie chrupkości, świeżości, odrobinę słodyczy, ale takiej umiarkowanej. Do śledzia idealnie. Troszeczkę czerwonej cebuli. Pamiętacie o tym, że ja kocham dietę sirtuinową. W czerwonej cebuli są sirtuiny i jeszcze będą w kaparach, które dodamy. Sirtuiny znowu aktywują, to są białka sirt, które aktywują geny młodości, geny, które poprawiają detoksykację na poziomie komórkowym, więc pamiętajcie, że ten kapar i ta czerwona cebula to znowu źródło zdrowia. Teraz troszeczkę kapara. Uwielbiam kapary. Kocham. Ten kapar trochę tak pełni funkcję tutaj ogórka, więc jeżeli naprawdę nie lubicie kaparów, to dajcie po prostu kiszonego ogórka. Ja muszę mieć dużo kaparów. Dużo kaparów. Tak. I ponieważ ja insulinooporności nie mam, odleję wodę z rodzynek i dodam rodzynki. Zatem tutaj mamy takie trochę już połączenie w moim stylu, czyli jest trochę ostro, trochę ostro od pora, tak? Taka ostrość, inna ostrość. Trochę słodyczy, jest jajko i będzie sos na bazie majonezu. Była kiedyś ankieta, kto jest jaki team. Ja jestem kielecki. Team kielecki, ale to znowu, to wina mojej babci. Mi się to kojarzy z dzieciństwem i tyle. Jakby nie analizując składów, nie analizując niczego, jestem team kielecki. Dobrze, mamy majonez, mamy kurkumę. Kurkuma, tak od serca, nie bójcie się. Sok z cytryny. I do tego znowu musi być troszeczkę musztardy miodowej. Mogłabym zostawić sam majonez, ale tak mi tu pasuje jeszcze troszeczkę musztardy miodowej. O! Mieszacie, mieszacie. Znowu ja niczego nie solę. Majonez jest słony, śledź jest słony, kapar jest słony. Słodycz jabłka musi wybrzmieć, słodycz rodzynki musi wybrzmieć, więc nic nie solimy. Tym sposobem mam nadzieję, że właśnie jesteście tuż przed świętami, że właśnie robicie ze mną śledzika. Ostatnio sprawdzałam, że aż 11% z Was ogląda mnie na dużym ekranie, na telewizorze, co jest fantastyczne. Miło mi. No i teraz tak, do tego możecie dodać oczywiście troszkę natki.
Ja zostawię taką wersję bez natki i już się biorę za próbowanie z Wami. Kochani, teraz Wam przypominam o tym, że idziemy po 100 tysięcy subskrypcji. Ten śledź bardzo będzie fajnie, jak się znajdzie na stołach w dużej ilości domów, że ta kurkuma zawita na co dzień do naszego menu świątecznego, jest bardzo zdrowa. Dzielcie się na Waszych tablicach tymi przepisami, będzie mi bardzo miło. Subskrybujcie mój kanał, lajkujcie, niech tą energię moją widzi YouTube, niech mnie dalej szerują. Jak widzicie, ubrudziłam się, nie wpycham Wam jakiejś współpracy i nie robię tego dla kasy, robię to z czystej przyjemności gotowania i taką mam misję w życiu, że szerzę po prostu zdrowe rzeczy. Zdrowie w Waszych domach. Teraz próbujemy. Pycha. Śledź, śmietanka, chrzan, ziemniaczek, że tak powiem, wymiata. Teraz drugi śledzik. Nie, wezmę nowy widelec, żeby sobie nie popsuć smaku chrzanem, żeby się nie sugerować chrzanem. Ten będzie słodszy, ale bardziej porowy. Muszę ze wszystkim złapać tego śledzia. Słuchajcie, nie wiem, co bym wybrała. Oba przepyszne. Mam nadzieję, że starsi ludzie, ucałujcie ich ode mnie. Moi dziadkowie już niestety są u góry, ale że będą im smakować te śledziki, bo to taki ukłon w naszą tradycję. Dziękuję Wam za dzisiaj. Życzę Wam fantastycznych, cudownych świąt. Ja będę Wam machać z Tyrolu. W tym roku wyjeżdżam na święta, pierwszy raz w życiu, ale ponieważ ci, co mnie obserwują, wiedzą, że miałam dużo zmian w życiu, że w tym roku nie usiądę z moim bratem do stołu, postanowiłam jakby odciąć się trochę myślami od tych smutków. Zakładam narty, zabieram moje dziecko i jedziemy sobie pojeździć. Będę o Was ciepło myślała, napiję się pysznej czekolady na stoku i pomyślę o moich kochanych oglądających ten kanał. Dzięki Wam za wszystko, dzięki Wam za cały rok i widzimy się jeszcze pod koniec grudnia, ale już prawie w nowym roku. Dzięki. Jeżeli szukacie innego przepisu, zapraszam tutaj.